Stanowi podstawę naszego dzisiejszego rozważania. To krótki fragment zapisany w Ewangelii Łukasza w 11 rozdziale od wiersza 1 do 4, gdzie tak jest napisane. I stało się, gdy był na niektórym miejscu modląc się, że gdy przystał i rzekł do niego jeden z uczniów jego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. I rzekł im: Gdy się modlicie, mówcie: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam na każdy dzień i odpuść nam grzechy nasze, jako i my odpuszczamy każdemu winowajcy naszemu. A nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Tyle słów Pisma Świętego. Łaskawy Panie Boże nasz, chcemy Tobie podziękować za to szczególne miejsce, w którym gromadzimy się w Twoim imieniu. Za to miejsce święte, w którym możemy wyciszyć nasze serca i przeżywać tę szczególną społeczność. Społeczność śpiewanej pieśni, modlitwy i rozważanego słowa. Dziś w sposób szczególny kładziesz nam na serce tę szczególną społeczność, jaką miał Twój Syn Jezus Chrystus z Tobą, Ojcze. I Ty chcesz także nas dzisiaj wezwać, zachęcić do tej szczególnej modlitewnej relacji z sobą nawzajem, ale przede wszystkim z Tobą. Dziękujemy Tobie za to słowo i prosimy, racz teraz pobłogosław rozważanie Twojego słowa w sercach naszych. Amen. Umiłowani <clears throat> przez Jezusa Chrystusa, drogie siostry, drodzy bracia zgromadzeni tu w kościele i tam być może po drugiej stronie ekranów komputerowych. Niedziela jest szczególnym dniem, w którym Chrystus wzywa nas do naśladowania, ale też i sam pokazuje nam drogę, po której powinniśmy iść.
I dzisiaj Chrystus pociąga nas za sobą, wprowadzając nas w wspaniały świat modlitwy. Gdyż niedziela dzisiejsza, piąta po Wielkanocy, zwana Rogate, mówi o modlitwie. Dlaczego właśnie o modlitwie? Drogie siostry, drodzy bracia, życie religijne ma swoje miejsce najświętsze. Takie miejsce, Kodesz HaKadoshim, było w świątyni jerozolimskiej jako symbol obecności Boga wśród ludu izraelskiego. I podobną rolę jak miejsce najświętsze w Jerozolimie spełnia modlitwa, w której człowiek zbliża się do Boga. Ale zbliża się nie tylko wargami, automatycznie wypowiadając słowa wyuczonej modlitwy, ale zbliża się sercem. Był czas, że modlitwa była rzeczą oczywistą i naturalną. Każdy za psalmistą powtarzał słowa, które stanowią biblijne hasło dzisiejszej niedzieli. Błogosławiony Bóg, który nie odrzucił modlitwy mojej i nie odmówił mi swej łaski. Dziś dla wielu modlitwa już nie jest rzeczą oczywistą. Nie jest owym szczególnym czasem, świętym czasem rozmowy z Bogiem, w której przeżywamy i otrzymujemy Bożą łaskę. Wielu dziś w ogóle przestało się modlić. A jeżeli już się modli, to jak wspomniałem, modli się z automatu, modli się wargami, wyuczoną modlitwą bez jakiejkolwiek głębszej refleksji nad wypowiadanym słowem. Bywa i tak, że również słowa modlitwy pańskiej także wypowiadamy bez takiej głębszej refleksji, przychodząc na nabożeństwo, odmawiając ją przy wejściu i wyjściu, jakby zapominając, że jesteśmy przecież wyposażeni w naszych śpiewnikach w te modlitwy, które nam towarzyszą i mają towarzyszyć przy wejściu do kościoła, przy wyjściu z kościoła, przed przystąpieniem do Komunii Świętej, po przystąpieniu do Komunii Świętej i wiele innych domowych modlitw, jak i nabożeństwowych znajdujemy w naszych śpiewnikach. No ale cóż, Tempo życia. Wszyscy wiemy, jakie jest. Nawał codziennych spraw i obowiązków. Jesteśmy w ciągłym biegu, ciągle patrzymy na zegarek i ciągle jesteśmy spóźnieni. To powoduje, że na tą modlitwę nie zawsze znajdujemy czas. Ale przyznajmy, także i niejednokrotnie lenistwo i wygodnictwo sprawiają, że nie mamy tego czasu na wypowiadaną modlitwę poprzez uniesienie serca, myśli ku Bogu. Stąd ważnym jest pytanie, które dzisiaj sam Bóg za sprawą Ducha Świętego kładzie nam na serca i stawia przed nami. Czym jest dla nas modlitwa? Jak się modlić? To jest pytanie dzisiejszej niedzieli, która wzywa nas do modlitwy, w której sam Chrystus zaprasza nas do nieustającej modlitwy. Nie tylko tu, w tej społeczności, ale także tej indywidualnej, codziennej. Bo modlitwa jest takim szczególnym czasem, kiedy jesteśmy blisko Boga. To jest taki czas i takie przeżycie, w którym doznajemy szczęścia. Nie ma wśród nas ani jednej, ani jednego, który nie marzy o szczęściu. Ale mamy różne jego wyobrażenie. Natomiast psalmista w znanych nam słowach przecież mówi te szczególne słowa. A moim szczęściem jest być blisko Boga. I tę bliskość właśnie osiągamy w modlitwie. W modlitwie małżonków, rodziców z dziećmi, czy też dziadków z dziećmi. Wtedy, kiedy wskazujemy na istotny fundament duchowego życia. Kiedy w modlitwie rozwiązujemy niejeden małżeński problem, albo rodzinny problem, albo konflikt między dziećmi a rodzicami. I na modlitwę nigdy nie jest za późno. A poprzez modlitwę przekraczamy pewne bariery, pewne granice naszej cielesnej egzystencji i wchodzimy, powiedziałbym, w taki wieczny i Boży świat. To w modlitwie zostaje przerzucony niejako taki most poprzez przepaść dzielącą ziemię i niebo, człowieka od Boga, bo wewnętrzne nasze ucho może wtedy usłyszeć zbawienną wieść Chrystusa i odpowiedzieć tak, jak On dziś odpowiedział Samuel: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Współczesny człowiek, jeśli chce zachować swoją pozycję przypisaną koronie stworzenia, musi sobie zdawać sprawę, musi o tym wiedzieć, musi żyć w tej świadomości, że posiada nie tylko ciało, ale także i ma duszę. No i tak jak ciało potrzebuje pożywienia, wody i powietrza, aby żyć, tak i dusza potrzebuje swojego pokarmu, swojego tlenu. A wiemy to już z lekcji religii, ze szkółki niedzielnej, że tym niezastąpionym tlenem dla duszy jest właśnie modlitwa. To ona stawia nas w bezpośredniej bliskości obecności tego, który jest Twórcą, który jest źródłem naszego istnienia i zbawienia. To więc modli się nieregularnie. I to chcielibyśmy dziś przyjąć na nowo do naszych myśli, do naszych serc. Albo kto zapomina się modlić w ogóle, ten skazuje siebie na życie bez Boga. A to jest równoznaczne ze śmiercią duchową. Czy takiego życia sobie życzymy? Czy takiego życia chcemy? Czy chcemy takiego życia dla naszych dzieci, dla naszych wnuków? Jezus dał nam i w tym względzie przykład, jak powinna wyglądać modlitwa. On dbał o społeczność ze swoim Ojcem i zawsze znajdował czas na modlitwę. Trudno nam oczywiście dorównać do mistrza. Nie ma ucznia nad mistrza. Ale pomyślmy i odpowiedzmy sobie na to pytanie, które również skierowane jest i do mnie. Ile czasu w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca poświęcam na modlitwę? Czy ona jest moim nieodzownym elementem mojego wewnętrznego, duchowego życia?
Czy rozpoczynam dzień od modlitwy i modlitwą kończę? Czy tylko jestem w tym nieustającym biegu? Szybko spać, szybko iść pracować, szybko podejmować inne kwestie, które są celem mojego życia. Chrystus <clears throat> modlił się nieustannie i na zawsze pozostanie dla nas tym modlicielem, tym wzorem, bo On modlił się nie tylko za dnia, ale modlił się i w nocy, modlił się na górze, w świątyni, na pustyni, modlił się przemierzając długą drogę i spotykając się z ludźmi. To tak łatwo, lekko powiedzieć, ale on niejedną noc spędził na modlitwie. Przyznam się, że ja tak nie umiem. Szybciej bym chyba zasnął ze zmęczenia. A on się modlił. I nie jedną noc modlił się na modlitwie, a raz modlił się na całą noc na górze, kiedy faryzeusze oskarżyli go o przekraczanie zasad świętowania i kiedy czekała go ważna decyzja związana z powołaniem 12 uczniów. Innym razem, jak wiemy, udał się na pustynne miejsce, aby się tam modlić, gdy czekało go wiele pracy, kiedy miał nauczać i uzdrawiać. A tuż przed pojmaniem równie gorliwie modlił się, czego dowód zostawiły nam Ewangelie, spisując arcykapłańską modlitwę Chrystusa. Ten czas na pustyni czy na górze musiał być szczególnym czasem błogosławieństwa i realnej mocy, skoro uczniowie, widząc tak żarliwą modlitwę i efekty tej modlitwy, przychodzą do Chrystusa. I to opisuje nam ten dzisiejszy fragment z Ewangelii Łukasza i proszą Zbawiciela: Panie, naucz nas modlić się. I drogi zborze, i my dzisiaj chcemy prosić, każdy z nas osobna i osobiście, jeżeli być może nie domagamy w tej kwestii, zawołajmy z głębi serca: Panie, naucz mnie, naucz i mnie modlić się. Spraw, abym w modlitwie znajdował moc i radość swojego życia. Spraw, abym wreszcie w modlitwie, jak psalmista, znalazł szczęście i klucz do szczęścia w moim życiu. Nie to wszystko, za czym nieraz się uganiam i biegam, Ale w tej szczególnej społeczności, kiedy z Tobą jestem, Ojcze, kiedy przychodzę do Ciebie w modlitwie przez Jezusa Chrystusa i powierzam Ci całe swoje życie. A przecież w naszym życiu ile jest różnych trosk, ile jest lęku i obaw. Kiedy myślimy o świecie, o wszystkich zapalnych ogniskach, gdzie zło i nienawiść zabija pokój. Kiedy myślimy o Ukrainie, o tych wszystkich strasznych rzeczach, które znajdujemy w internecie i wiadomościach telewizyjnych. Kiedy wreszcie myślimy o naszych troskach, chorobach, cierpieniu, o społecznej niesprawiedliwości i wielu innych rzeczach, które chcielibyśmy swoimi siłami w jakiś sposób zmienić, to właśnie wtedy chciejmy liczyć nie na własne siły, nie na swój spryt, intelekt, ale to wszystko w modlitwie zawsze przynośmy Panu Bogu. Przez Jezusa Chrystusa, który mówi: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni. Przyjdźmy właśnie w postawie pokornej modlitwy, powierzając to wszystko, co dotyka naszego życia, właśnie Jemu. To nie tylko w Chrystusie znajdujemy wiele przykładów i postaw modlitwy, ale także w Starym Testamencie widzimy Abrahama, który modli się za Sodomą, widzimy Eliasza, który zmęczony życiową gonitwą przeżywa taką szczególną bliskość z Bogiem w samotności. I do tego jesteśmy zachęceni także i my. Potrzebujemy wspólnych modlitw, potrzebujemy godzin biblijnych, potrzebujemy tego, by modlić się razem, także w nabożeństwie, ale trzeba nam też tych szczególnych chwil, kiedy, jak mówi Pan Jezus, kiedy ja, Ojcze, jestem z Tobą, a Ty ze mną, tak samo i my jesteśmy z naszym Ojcem w modlitwie. Bo w samotności i ciszy odczuć możemy najwyżej, najlepiej bliskość i świętość Boga. I w niedzielę Rogate również powinniśmy wypowiedzieć słowa psalmisty, które stanowią biblijne hasło dzisiejszej niedzieli. Błogosławiony Bóg, który nie odrzucił modlitwy mojej i nie odmówił mi swej łaski.
Modlitwa. Ta szczególna społeczność, ta szczególna relacja z Bogiem, w której Jemu powierzamy nasze wszystkie sprawy, ludzi, o których się troszczymy, powierzamy Mu w modlitwie. Powierzamy Mu wszystkich chorych, cierpiących, tych, którzy są w szpitalach, w domach opieki, gdzieś osamotnieni, opuszczeni. Jemu powierzamy to wszystko, co jest i zakłóca być może nasze relacje w małżeństwie. To Jemu powierzamy nasze dzieci w sposób szczególny, ósmoklasistów, którzy niedługo będą zdawali za parę dni swój egzamin w szkole. Ale to właśnie w nich, w ósmoklasistach, dostrzegamy także tegorocznych konfirmantów. I to za tydzień już tu w Tychach będziecie przeżywać taką szczególną uroczystość. Dlatego módlmy się także i o nich, by to oni odnaleźli w modlitwie tu, w parafii, to szczególne miejsce, ten drugi dom, to miejsce azylu, przeżywania tej szczególnej społeczności w pieśni, w rozważanym słowie, a także i w tej modlitwie, która płynie prosto z serca. Tak jak wspomniałem, jeśli nawet tej modlitwy w naszym życiu było zbyt mało, a może jej nie było w ogóle, to dziś zachęceni tą prośbą uczniów postawmy się i my w ich miejscu i chciejmy prosić o to, aby Pan Bóg i w nas wyzwolił taką potrzebę, byśmy to nasze życie duchowe budowali na osobistej modlitwie i w niej przeżywali prawdziwe szczęście i radość z naszego życia, co chciejmy codziennie powielać, utrwalać za każdym dniem. Panie, naucz nas modlić się. Amen. Śpiewać będziemy pierwszą zwrotkę z kolejnej pieśni.